Jak? Jesteś cały?
Nie, dostałem w nogę. Przeżyję, ale na razie nie wymagaj, żebym biegał. Zabierz mnie do mojej willi.
Dobra, odpocznij, a ja poprowadzę. Cholera, silnik się zepsuł. Żyjesz jeszcze, Priboj?
Na razie tak, ale nigdzie nie idę. Straciłem za dużo krwi. Kiedy ludzie majora Saida mnie złapali, zajęli to miejsce. W willi jest pewnie sporo strażników.
Teraz mi to mówisz?
Bo teraz musisz to wiedzieć. Żeby wejść do willi, musisz rozbroić zewnętrzny system zabezpieczeń. Dokumenty o transakcjach trzymam w sejfie, w mojej sypialni. Jak już tam będziesz, skopiuj zawartość mojego twardego dysku.
I co wtedy? Jak się stąd wydostaniemy?
Luksusowo. W garażu stoi moja limuzyna. Chyba że major Said ją zabrał.
Dobrze, wrócę tu.
Wszyscy tak mówią.
No właśnie, wrócę tu. Wszyscy tak mówią. Dzień dobry widzowie, wróciłem tu, wróciłem do projektu I G I dwa po przerwie weekendowej. Pamiętajcie, u mnie na kanale weekendy nie ma odcinków. Każdy ma prawo do odpoczynku. Słuchajcie, Priboj mówi, że każdy tak mówi, że wróci. No właśnie, my wrócimy, mam nadzieję. To jest coś, jak wiecie, <laughs> jak idziecie na rozmowę o pracy, mówią, zadzwonimy. <laughs> Każdy tak mówi. Dobra, słuchajcie, mam przed sobą willę Priboia. Jak widzicie, Priboj się ładnie urządził. Egzotyczne klimaty. No co prawda trochę gorąco i sucho. Takie bardziej półpustynne, ale jakieś tam palemki ma. Słuchajcie, musimy dostać się do jego willi. Jak widzicie, no willa Priboia no jest pilnowana i to dosyć ostro pilnowana. Pełno strażników na dachach. Kamery co krok dosłownie. My musimy wejść do samego środka tej willi, drodzy widzowie. Nie patrz na te cyferki i na ten układ tych przeciwników. To wszystko jest, drodzy widzowie, pomieszane, bo tutaj jest ta gra dosyć stara. Na nowych sprzętach to nie działa dobrze, zwłaszcza przy wysokich rozdzielczościach. No ale plus minus mniej więcej tak wygląda willa, no nie? Mamy początek jakby willi, przedsionek, tak to nazwijmy. Tu mamy ten czerwony dach, widzicie go? To jest sama willa z basenem. No, to Priboj to nie byle kość. No, jak się handluje bronią, to się zarabia. Tak słyszałem, nic o tym nie wiem. No a tu mamy garaż, w tym miejscu jest garaż. Garaż jest tuż koło drogi, wiadomo, wjazd do garażu, ciach, wszystko nad brzegiem morza, piękna sprawa. Musimy dostać się do willi, następnie do domu Pribojego, no nie? Tam odnaleźć safe.
Zdobyć dokumenty i uciec, drodzy widzowie, samochodem, limuzyną. Zresztą przeczytajmy zadania. Zadanie pierwsze. Wykonaj kopię bezpieczeństwa komputerowych akt Priboiego. Zadanie drugie. Zabierz kopertę z sejfu w sypialni Priboiego. I zadanie trzecie. Wyjedź z garażu limuzyną, uwaga, Priboiego. Tak jest. Wszystko tu jest jego, jak widzicie. No nic, taka sytuacja. Jak widzicie, jest paru strażników wokół willi. No, też paru jest w środku. Oprócz tego są kamery. No trochę ich tu jest. Jak zwykle w tej misji, no dróg jest wiele, drodzy widzowie. Nawet powiem szczerze, tą misję można przejść w dwie minuty, wiecie? Jest taka możliwość. Nie wiem, może wam pokażę na sam koniec jako bonusik, jak to zrobić w dwie minutki. No ale tak czy inaczej, oczywiście w kanale na sto procent będę starał się pokazać jak najwięcej. Zaglądniemy do każdego z budynków, popatrzymy, co tam Priboj miał w tym domu, co tu skrywał. No nic, zaczynamy. Na szczęście mamy snajpereczkę, jak widzicie. Co prawda tylko jest, drodzy widzowie, osiem naboi. No nie za wiele, ale no cóż, lepszy, jak to mówią, rydz jak nic. Oczywiście jak się położymy, to mamy lepszą celność. Powolutku będziemy sobie wykańczać obstawę. Fajnie, jak macie osiem amunicji i dwa razy nie trafiacie, to wtedy od razu czujecie, że żyjecie, bo nie ma co no, iść na łatwiznę. Warto tak to robić, żeby zawsze mieć podgórkę, prawda? No, wyłaź za palmy. A, a wiecie, co mówi palma do palmy? A, stary żart. Dobra. Przeciwnicy z dachu. Mamy aż trzy strzały jeszcze. W sam raz. Żeby nie trafić może. Ale może też się uda trafić. No i ostatni z dachu na dachu. Okej, dobra. Przeciwnicy z dachu wyeliminowani. Przeciwnicy tutaj z zewnątrz również. Amunicji mamy zero. Fajnie. Nie szkodzi, jak to mówią, nie szkodzi. Biegniemy, póki my młodzi. Słońce zachodzi albo wschodzi, ciężko powiedzieć, nie mamy kompasu, czy to jest wschód słońca, czy zachód. Z drugiej strony to jest zupełnie nieistotne. Amunicja do głośnej broni, jakbyśmy chcieli, sobie możemy zamienić tą broń. Bo z tego co kojarzę, a nie. To nie, to zamieniam pistolet za pistolet, nie. Jakby to był za snajperkę, to bym wymienił. Na ciul mi snajperka, drodzy widzowie, która w ogóle nie ma amunicji. Za tą ścianą też jest jeden przeciwnik jeszcze. Jeden, którego widzimy z tak zwanej satelity. Otwórzmy drzwi. Nie wiem, gdzie jest dziurka od klucza, ale nasz agent to wie. Był szkolony w szukaniu dziurek. Gdzie jest kamera? Mamy na przeciwnika. Skradamy się po cichutku. Tu są schodki, można wyjść na górę.
Okej. Nie szkodzi. Po cichu, a do przodu. Grunt, że alarm nie włączony. Idziemy tędy. Tam, że jakieś tam wykrycie marne, to, to, to nie jest przeszkoda. Tego zdjęliśmy z dachu. Jak widzicie, jest to taki ala kabelek. Pod nami są przeciwnicy. Nie przejmujemy się nimi. Okej, no, no to na skrzynkę skocz. Ze skrzynki już dam radę. I możemy się przeczołgać. Przeciwnicy słyszą wszystko. Drodzy widzowie, no oni nie mogliby mieszkać w bloku, bo jakby sąsiad piętro wyżej chociażby głośno chodził, oni by wszystko słyszeli. O i patrzcie, jesteśmy na budynku obok. Tada. I co ciekawe, możemy znowu przejść na kolejny budynek obok. Tym razem się zsuniemy. Kamera nas nie złapie. Bo jesteśmy szybsi od niej. Dzień dobry, panie kamero. Cichosza, przyjdzie przeciwnik, coś nam da. Jak biegnie? O. Patrzcie, gość do mnie celuje, będąc piętro niżej. No. O, kolejny. No ta gra nie jest uczciwa, powiem szczerze. Ten nawet sobie przykucnął, żeby mieć lepszą pozycję strzelecką do mnie piętro wyżej. No. Dobra, jesteśmy przed domem. Przed domem Pribojego. No i generalnie jest dobrze, bo alarm nie jest włączony. To jest najważniejsze, drodzy widzowie. A oni, jak widzicie, oprócz tego, że do nas celują przez <laughs> trzy metry skały, to ogólnie w tym momencie odpuścili. Stwierdzili, a pewnie te dźwięki piętro wyżej to był wielki struś. Tak, na pustyni strusie żyją, bo w końcu, słuchajcie, struś chowa głowę w piasek, tak? No, to skąd wziąć piasek? No na pustyni, więc z tego wynika, że strusie żyją na pustyni. Proste, nie? Gdzie indziej nie mieliby piasku, no? Dobra, tymczasem, drodzy widzowie, jakoż nam poszło, jak zwykle zresztą, wybitnie, to wysyłamy dane. Poszło bardzo dobrze, no nie wiem, czy mogłoby pójść lepiej, drodzy widzowie, naprawdę. Gabi, Gabi, proszę nie denerwuj się. <laughs> Pewnie, że mogłoby pójść lepiej, no ale poszło zadowalająco. Dobra, zapisaliśmy, to teraz sobie pobiegajmy. Teraz wersja szybka, że tak powiem. Czyli oglądnijmy te budynki. Cia, mahada. Jak widzicie, tu mam ślepy zaułek.
Dobra, kamerę możemy sobie rozwalić. No ja się włączył, ale tak my to jest tylko takie wejście. Wejście szybkie. Takie tak zwane zwiedzające. Jak widzicie, siedzą w tym całym forcie, ale żeby się do nich dostać, to trzeba się było włamać. Weźmy nową broń. Postrzelajmy. Taki jeszcze nie mieliśmy. Doładujmy. Zobaczymy, co słychać u góry. Jak zwykle mam takie drzwi. I komputer. O, czekaj, czekaj, tam. Jeszcze jeden gnoj. Dobra. Jak widzicie, jego celność nie powala. Mamy tutaj komputer, z którego w ogóle nie musimy korzystać. On wyłącza kamery bezpieczeństwa. Ale te kamery lepiej po prostu ominąć, tak jak to widzieliście. Niż je wyłączać. Chociaż to jest tyle przeciwników, żeby tutaj dojść i to wyłączyć, to... <laughs> Wchodzimy i jesteśmy na dachu. Jak widzicie, przeszliśmy stąd. Cały budynek zwiedzony. Tutaj mamy drzwi. Jeszcze wyżej. Też na dach. No i tutaj jest bardzo fajnie. Mamy snajpereczkę. Z tej snajperki, no nie zobaczymy tego, co jest poniżej. Dosyć wysoki mur to miał Priboi. Ale widzicie tam to oto miejsce. Mając naszą snajpereczkę, możemy przebiec na tą górkę. Boczkiem, boczkiem, boczkiem. I z tej górki mamy też świetną pozycję strzelecką do wszystkich przeciwników. Możemy ich, leżąc tutaj, bardzo ładnie wystrzelać. Dobra. Czy zabije się zeskakując? Zobaczmy. Nie, nawet nie. Nawet nasz agent ma całkiem dobre kolana. Dobra. Idziemy zobaczyć, co słychać w drugim budynku. Dzień dobry. Jesteśmy mordercą. Zabijamy z każdej możliwej broni, drodzy widzowie. Tu mamy telewizor, możemy go ustawić na te-, telewizję, która jest jedyna słuszna, tak? <laughs> I posłuchać sobie propagandy, ale jest wyłączony, może i lepiej. Dobra, słuchajcie, tak wyglądało to pomieszczenie, jak widzicie, nic tu nie ma. Został nam jeszcze jeden domek. No, pamiętacie, jak wyłączyliśmy kamerę komputerem, no to się włączyły. Tu mamy budkę, to mogą włączyć alarm, <laughs> o ile żyją. Aby przeciwnik włączył alarm, musi żyć, wiecie? To jest taka złota zasada. Aha. Nie szkodzi, tak miało być. Dobra. Kolejny budynek do zwiedzenia. Drzwi, których nie otworzymy, ale możemy po drabince wejść na daszek. Na daszku, jak widzicie, nie ma absolutnie nic.
Pusto jak nic, ale można z niego zeskoczyć, drodzy widzowie. Hopa, hop. Na ten murek. O. I ten murek jest bardzo istotny. Bo po murku możemy przejść dalej. Ja akurat zeskoczę, żeby pokazać jeszcze, co jest w tym baraku. A są tu dwie piękne skrzynki. I to wszystko. Tak właśnie wygląda przejście z tej gry w dwie minuty. To jest właśnie jeden ze sposobów. Już wam pokazuję, o co chodzi. A mianowicie, wbiegacie tutaj, drodzy widzowie, szybciutko otwieracie drzwi, skakujecie na murek. Oczywiście wcześniej zabijacie z przeciwników na dachu. Wbiegacie na murek i tym murkiem, drodzy widzowie, możecie sobie całą tą okolicę przejść po tym murku. O, i patrzcie, idziemy tędy. Oczywiście można sobie kucnąć jakby co. Dalej idziemy tędy, tak polega, właśnie tak wygląda najszybsza trasa i patrzcie, gdzie jesteśmy. Tam są przeciwnicy, których jeżeli mamy jeszcze naboje do snajperki, to sobie zdejmujemy. Przeskakujemy przez murek. Jest to możliwe w tym oto miejscu. Na skałę, na dół. I jesteśmy na dole. Tu na dole jest sporo przeciwników, ale oni oczywiście na was tak nie patrzyli, jakbyście przeszli po cichu. Teraz są wkurzeni, bo, bo dosyć sporo zrobiliśmy zamieszania. Ale przez murek, na skałę i przez skałę, drodzy widzowie, dostajemy się do sejfu Pribojego. A z tego nie będę otwierał, bo to jest tylko taka wersja, wiecie, pokazująca wam budynki. Pierwsze budynki widzieliście, no to teraz idziemy dalej. My, drodzy widzowie, po cichutku wchodzimy teraz do budynku. Ja mówię, przez ten murek tam u góry jest lepsza trasa. Ale i tędy można, tylko trzeba to robić po cichutku. Bo jak widzicie, Priboj miał taką willę dość mocno oszkloną. No ładnie to wyglądało, miał ładne widoki, prawda? Ale no niestety dość mocno nas widać przez takie szkło. Fajnie, drodzy widzowie, się położyć i poczołgać. Przypominam, że przeciwnicy słyszą nas przez trzy piętra w dół. Jakby co. Ten idzie w prawo, ten idzie w lewo. My, drodzy widzowie, idziemy tędy. No. Widzicie? Usłyszeli nas. Na co mi broń z tłumikiem, jak każdy mi słyszy. Masakra. No i co? Teraz będą, teraz będą biegać. Ach. Dobra, to to przy okazji, skoro i tak mnie usłyszeli mając broń z tłumikiem, no to pokażę wersję zwiedzającą. A potem sobie to jeszcze raz po cichu. Tutaj, jak widzicie, są drzwi. Mamy lepszych przeciwników. Znaczy oni są w teorii lepsi. Ale w praktyce tak samo głupi.
Mhm. Ten się chyba obraził za słowo głupi. No co poradzę? No mówię szczerze, jak jest, tu mam ten safe. Pamiętacie? A tu mamy komputer, na który musimy dysk Priboia skopiować. Tak wygląda dół, jak widzicie, no nie jest to łatwo się dostać. Tu przeciwnicy, tam przeciwnicy. Dobra, ale tu mamy, mamy opcję zwiedzającą. To jest coś a la magazyn. Magazyn broni. Tu możemy wyjść na zewnątrz. Jak szybko strzelamy, to nie jest źle. Ale tak najbardziej polecam wersję murkową. Inaczej mamy całą tutaj willę na głowie. A, a nie mam amunicji. Do niczego nie mam amunicji. Mam granata. Dobra. Na czym mi amunicja? Mam granata. Przeciwnicy, wchodzę. Mam tylko granata. Bum. No i cóż, samobójstwo. No ale przynajmniej zobaczyliście całą tą willę. A my oczywiście pójdziemy tutaj cicho. My oczywiście pójdziemy od strony mureczku. Po cichutku. Czy można było to obejść? Pewnie można, bo tam gdzieś tam człowiek by się znalazł, ale mi się wydaje, że tutaj niestety wszystko jest zasłonięte. Mamy cichą broń i przeciwników. Jak wiecie, jak zauważyliście, to <laughs> cicha broń wcale nie jest taka cicha, jak się może wydawać. Więc lepiej ich po prostu nie strzelać. Tutaj za murek i na ziemię. Tam mamy kamerę. Ona na nas nie wypatrzy, ale wypatrzy martwych przeciwników. Tak więc okej, ona nas nie widzi. Oni nas generalnie nie widzą, drodzy widzowie. A kurde, na człowiekowi zależy na czymś fajnym. No weź przeskocz. Jak widzicie. <laughs> David Jones, agent specjalny. Specjalny w każdym znaczeniu tego słowa. Gość takiego murku nie potrafi przeskoczyć. Dobra. Save, bierzemy kopertę. Ciach. Przechodzimy dalej. Tutaj byli przeciwnicy. Ten alarm idealnie zadziałał, ponieważ oni stąd poszli. Nie wiem, jest jakaś fajną broń. Jak i tak nie mamy snajperki, to sobie chociaż miejmy jakąś większą siłę ognia. Okej. I wychodzimy. Przez ten murek. Widzicie, on nas tutaj nie zauważył, a my jesteśmy w fajnym miejscu, więc warto zapisać. Parę zadań zrobiliśmy. Wyślijmy dane do agencji i idźmy dalej.
Idziemy tędy. Wzdłuż budyneczku. Nie schodzimy na dół, bo jak tam spadniemy, to jest ślepy zaułek. Idziemy tutaj. Ciach. Po cichu. Alarm jest tam jakby w górnej części. Oni nas nie widzą. Przez te kraty, widzicie? Tutaj w tej barierce oni nas nie widzą. Tu są bardzo wąskie te szpary, no nie są w stanie nas zauważyć. Praktycznie jedna wielka ściana. Słuchajcie, idziemy sobie po tym mureczku i, <laughs> i z niego na ten mureczek. Te mureczki z tymi kolcami są naprawdę dla nas bardzo dobre. Pyk, pyk i człowiek jest. Spytanie, czy nas zauważy? Może. Cicha broń to cicha broń. Mhm. Aha. A głośna broń to głośna broń. Tak czy inaczej już cicho, cicho być nie musimy. Po drodze widzę, już mamy koniec misji. Teraz to w ogóle nie, nie jesteśmy cicho. Ale jak widzicie, mamy całkiem sporo zdrowia. Mając tyle punktów zdrowia, możemy spokojnie kończyć misję. Wystarczy tylko otworzyć to i wsiąść do limuzyny. Proste! Jak widzicie, idealne przejście. Możecie się uczyć, to jest praktycznie jak poradnik. Poradnik, jak kurde nie grać w tą misję. No nic, żyjemy, żyjemy. Oczywiście jest wiele innych dróg, lepszych, gorszych. Można to zrobić po cichu, można tam idealnie wyczekać, aż się drodzy widzowie położą. Ale o innych drogach poczytacie sobie w komentarzu. No to najpierw wersja głośniejsza. Mamy idealną broń do wersji głośnej. Schodzimy na dół. Dwóch przeciwników, tam są jeszcze paru. Mówi, cześć. Tak, to jestem twoim wrogiem. Troszeczkę za późno się domyśliłeś. Aha. I wchodząc na górę, wracamy w to, to miejsce. Oczywiście możemy sobie popływać w basenie. Taki chillaucik. Nie wiem, co to jest. Jakiś cień. Jak widzicie, no trochę barwimy wodę na kolorowo. Czyli delikatnie mówiąc, chyba jesteśmy ranni. Tą część widzieliście, pokazywałem wam ją. Jakby nie wersja po boku i przez murek, to musielibyśmy zejść po tych schodach tutaj. I tak też zrobimy. No, agencie specjalny. Proszę wyjść z tego dziwnego basenu. <laughs> Ty, zablokował się. <laughs> Naprawdę. No wyłaź, dziadu, ty, dziadygo, ty. No, agencie specjalny.
No. Czekajcie, no to jest niekulturalne, ja tu jestem... A tu mam problem, skurcz mnie złapał, w wodzie jestem, kurde. Nie mogę wyjść. No. Ech, ech, ech. Dobra, David Jones, agent specjalny, niestety basen go pokonał. To był trudny przeciwnik. Uważajcie na baseny, są sprytne, są skubane, naprawdę bardzo trudne. Unikajcie. Dobra, idziemy jeszcze raz, tylko omijamy basen. No górę zresztą widzieliście. Idziemy do przeciwnika. Przeciwnicy to są naprawdę, w porównaniu z basenem, to są prości goście. Dobra. Jackhammer. Bez młota to nie robota. Mamy Jacka. Okej. Pokazujemy teraz wersję oficjalną. Tu możemy tu przejść. Jak widzicie, wszędzie są pozamykane, kurde, przestrzenie. Jednak Priboj się ogrodził bardzo dobrze. No, tu jesteśmy w takim przedsionku. Musimy się włamać z jednej i drugiej strony. Jak gdzie dużo, dużo, dużo. Kurde, skubańcy, ej, chłopaki, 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 poczekajcie, kurde. A kurde, to było dobre. To było dobre. Widzieliście, ilu zabiłem? No, się nie spodziewałem, że ich tylu jest. O, kolejny biegnie. Wyjdziemy na górę? O, wyłaź, agencie specjalny. Właśnie, drabina, drodzy widzowie. W tym basenie by się drabinka przydała. Stąd możemy też zeskoczyć tak właśnie od razu tutaj. Tylko ja proponuję, tak jak wam pokazałem, skoczyć tam. A dlaczego, to zobaczycie później. Jak zwykle możemy wybrać opcję murkową. To wcześniej jeden przeciwnik sobie wlazł. No i gdzieś poszedł, a gdzie? Ciężko powiedzieć. Dobra, zwiedzamy dalej. Zanim wejdziemy do tego budynku, pójdziemy na niego. Nic tu nie ma, ale pokazać trzeba. O, jest tam. No, ta broń jest wyjątkowo nie na dużą odległość. Tam ktoś do mnie strzela. Eh, i tak nie trafi. Za daleko jest. Ale ja jestem za szybki, jestem jak kobra. Nie znajdą Davida Jonesa, nikt go nie znajdzie. No to bęc. Szafki. Uwaga, nie wiem czy wiecie, ale w tej grze nie można przeszukać szafek. Mm, mm. Serio, Jodo, nie można. Jodo, Jodo, Judo, Zodiak zwał. Dobra. Słuchajcie, to jest koniec. Jak to otworzymy. Tam jest limuzyna. Jak do niej podejdziemy, jest koniec misji. Jeszcze nie chcę kończyć, ale już to nie w taki sposób. Mhm. Ciachu prachu i postrachu. To są drzwi, których nie otworzymy. A tu mamy Daszek. No i generalnie całą tą willę Pribojego, dosyć złożoną, zauważcie, wielo, taką wielowarstwową bym powiedział. Przeszukaliśmy w każdym budynku, byliśmy, jak pójdziemy do tego auta, to odjeżdżamy, kończymy misję. No ale oczywiście pokażę wam, jak to zrobić trochę lepiej, niż zabijając dwudziestu siedmiu wrogów, nie? <laughs> Nadal mamy alarm. Nie zostawię was taką końcówką misji, bo to byłoby wstyd i hańba, drodzy widzowie. Zrobię to lepiej. Słuchajcie, zawsze w życiu musicie dążyć do tego, by robić coś lepiej. Nie zadowalajcie się byle czym. Chociaż tak naprawdę to nie ma znaczenia, bo jak ukończymy tą misję, tak jak wam to pokazałem za pierwszym razem, mając dwa procent zdrowia, to, to i tak w następnej misji mamy całe zdrowie, więc pff. Tylko ranga jest gorsza, a ta ranga to jest, wiecie, to takie, o, no. To jest jak pochwała wzrokowa waszego szefa. Pochwali was, poklepie po głowie, namęczyliście się, napracowaliście, wzięliście na godziny, on powie, dobry się pracownik. No i co, cieszysz się? <laughs> Toś głupi, jak się cieszysz. <laughs> Premię niech da, kasą niech sypnie, a niech, niech tylko pochwali. No i właśnie, jakby to była jakaś kasa za tą rangę, coś wiecie, jakieś lepsze bronie, to by się ucieszył, no ale za samą rangę nic nie ma, drodzy widzowie. Dlatego właśnie nie bardzo jestem zmobilizowany, by to przechodzić jak najlepiej. No oczywiście moją mobilizacją jesteście wy, moje wydziubaski. No i pewna kobieta <laughs> na kanale, ta, ta, myślisz nie ta, co byś nie zrobił, to jest źle. <laughs> Nie żartuję, ale to tacy ludzie też są potrzebni. Wiecie. Robicie coś niby dobrze, ale okazuje się, że mogłeś to zrobić lepiej. Gdzie on idzie? Bo ja nie do końca znam jego trasy patrolu. Czy on pójdzie tam, to ja pójdę tu. Jak on pójdzie tu, to ja pójdę tam. Nie wiem, jak to wygląda. Powiem szczerze, na tej mapie to ja się nic nie dowiem, chociaż w sumie coś tam się dowiem. Nie wiem. Chyba, chyba plecy chcę mi zrobić. Chyba wyjdzie od tej strony, ale ta mapa, wiecie, ona jest zwodnicza. No, tu go nie ma, no dobrze. Obchodzimy ten budyneczek, no i idziemy po nasze auto. Zatankowana limuzynka Pribojego. Nie ma nic lepszego. Aha, samoloty latają. Kamerą się nie przejmujemy. Najważniejsze to tak pójść, żeby ominąć trasy patrolu. Jak widzicie, on tak chodzi w kółeczko. Teraz będzie szedł do tego, do garażu. Poczekajmy, aż go minie. Osobiście nie lubię marnować życia na takie rzeczy jak czekanie. Okej. Możemy się wychylać. Ciekawe, kamery nas nie widzą na wychyleniu, przeciwnicy raczej też nie. Poczekamy, aż obwącha garaż i pójdzie dalej. Panie przeciwniku, o, idzie. A kuku. Gdzie jest Bobas? To jest!
من يفتش هنا؟
A kurde, znalazł, znalazł Bobasa, znalazł Bobasa. Mayday, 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 mayday. Nie, nie, nie strzelaj do mnie. Nie. <laughs> Dobra, może to zrobić jeszcze lepiej, no ale dobra, już nie będziemy tego powtarzać po raz pięćdziesiąty siódmy. Wyjeżdżamy stąd. Juhu, łaha. Końcóweczkę już widzieliście, tak więc dziękuję serdecznie, drodzy widzowie, za tą misję. Mam nadzieję, że się podobała. Jak się nie podobała, no cóż, bardzo mi przykro. Robię co mogę. Generalnie to jest kanał, wiecie, rozrywkowy, to nie jest, wiecie, gramy twardo i do końca i sto procent musi być, w sensie bez śmierci, bez niczego. Najważniejsze u mnie na kanale jest zabawa i rozrywka. sto procent to znaczy, że robimy wszystkie misje, robimy misje poboczne w różnych grach, zbieramy wszystkie przedmioty. Drodzy widzowie, jak są sekrety, to je odnajdujemy. No tak to wygląda. Tutaj że nie ma nic. No mówię, jest tylko ta ranga na sam koniec, która nam zupełnie nic nie daje. Jak ja dostanę gorszą rangę, to wiecie co? To ja i tak śpię dobrze w nocy. <laughs> Nie wiem jak wy, nie wiem jak niektórzy. Ja nie muszę być najlepszej rangi możliwej. Zwłaszcza, że nic z tego nie ma. Jakby była jakaś, mówię, lepsza broń, kasiora, cokolwiek, no nie? Nic. Jest tak zwana pochwałka szefa właśnie, czyli <laughs> ładnie to zrobiłeś, bardzo ładnie. No i nic z tego. <laughs> Tak więc tutaj nie będziemy grać jakoś super twardo. Misja ukończona, myślę, że całkiem dobrze. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się i cześć.